U nas teraz poranna rozmowa i Tomasz Lasota.
Gość po ósmej.
Dzień dobry, a naszym gościem jest dziś Mariusz Wilczyński, reżyser filmu, za który otrzymał Złote Lwy na czterdziestym piątym Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. Zabij to i wyjedź z tego miasta. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznę oczywiście od gratulacji, ale zanim o filmie, to chwila wspomnienia. Usłyszeliśmy przed chwilą w serwisie, nie żyje Piotr Machalica, znakomity polski aktor. To wielka strata dla polskiej kultury. Udało się panu spotkać z panem Piotrem na swojej drodze?
Nie, nigdy się nie poznaliśmy. Oczywiście bardzo go cenię i oczywiście znam i wiem, kim był, natomiast nie, nie, nie znaliśmy się. <clears throat>
Wspominamy dziś aktora, to też jedna z kolejnych ofiar tej trudnej pandemii, która dookoła nas się panoszy. Uważajmy, proszę państwa, na siebie. Panie Piotrze, gratuluję nagrody. Pewnie teraz zrobi się o filmie głośno, bo nie dość, że pandemia i kina albo pozamykane, albo mocno ograniczone. Dodatkowo filmy animowane, jeśli nie są to filmy dla dzieci i od Disneya, to raczej nie cieszą się zainteresowaniem szerokiej publiczności w Polsce, a tu nagle Złote Lwy. Spodziewa się pan teraz dużego zainteresowania swoim filmem?
Wie pan, ja robiąc ten mój film nie miałem żadnych oczekiwań. Po jakiegokolwiek sukcesu nie oczekiwałem, ani nie myślałem o tym, czy mój film będzie ktoś oglądał, czy nie. Robiłem go właściwie z bardzo osobistych imperatywów. I, i, i nie, nie zastanawiam się w takich kategoriach, czy teraz to będą ludzie oglądać. Wydaje mi się, że będą, i bo, bo, bo widzę, co się dzieje, <laughs> odkąd buchnęła ta wiadomość, że, że wygraliśmy najważniejszą nagrodę w Polsce, najważniejszą nagrodę filmową. No ale nie, nie mam takiego, nie myślę o tym, nie zastanawiam się. Chyba tak będzie, bo i dystrybutor Gutek Film dzwonił taki, że, że się zmieniają plany dystrybucyjne na, na dużo szersze. Jak tylko zostaną otwarte kina, to, to, to film wejdzie do dużej ilości kin, ale nie wiem. Tak jak pan powiedział, trochę jest tak, że w Polsce nie ma mm, tradycji traktowania poważnego filmów animowanych, co tym bardziej dziwi, że, że tutaj byliśmy jednak ojczyzną naprawdę wspaniałej szkoły, polskiej szkoły animacji. I to w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych to była potęga na świecie. Teraz zresztą też tam się odradza za, za, za sprawą młodego pokolenia. No, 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 natomiast ja też nie patrzę w takich kategoriach, już czytałem takie tytuły, że to jest jakaś rewolucja i przełom, bo to film animowany. No myślę, że jednak wygraliśmy nie dlatego, że byliśmy filmem animowanym, tylko że się podobaliśmy. I ja też tak do tego nie podchodzę. Nie wiem, czy następny film będę robił animowany. To dla mnie nie jest ważne jakoś. <clears throat>
Tytuł Zabij to i wyjedź z tego miasta jest dla wielu, myślę, bardzo intrygujący, zwłaszcza dla tych, którzy nie widzieli. Czy może pan wyjaśnić tym, którzy właśnie jeszcze filmu nie obejrzeli, o co chodzi i dlaczego mówi się o nim, że to jest film łódzki? I nie chodzi mi tylko o koło producenta, którym jest E C jeden Łódź Miasto Kultury. Czy jest to film o Łodzi?
No tak, ja często, często to tłumaczę, bo akurat na takiej prostej płaszczyźnie mam, jestem sam łodzianinem, pochodzę z Łodzi i kocham to miasto. I często jest taka niezręczność, że na tej podstawowej płaszczyźnie moi przyjaciele z Łodzi pytają, no ale jak to zabij to i wyjedź z tego miasta, robisz film o swoim mieście, no to, ale to jest to w ogóle zupełnie coś innego. Chodzi, to chodzi raczej o miasto duchów, które się wytworzyło w mojej głowie po śmierci mamy i taty i po śmierci mojego najbliższego przyjaciela Tadeusza Nalepy. I to raczej chodzi o taką sytuację, że w pewnym momencie ten świat ludzi, którzy odeszli, ten świat w ogóle, który przeminął, ja bardzo często wracałem wspomnieniami do tego świata i właśnie coraz właściwie częściej przebywałem w świecie tej wyobraźni niż w świecie realnym. I w pewnym momencie postanowiłem dokończyć rozmowy, których nie dokończyłem za życia mamy i taty, nie, przytulić ich przed śmiercią, czego nie zrobiłem i właściwie zamknąć ten rozdział w moim życiu i opuścić to miasto wspomnień. I w tej, w, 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 w tak ja rozumiem ten tytuł.
Czyli można powiedzieć, że jest to film w pewnym sensie autobiograficzny?
To jest film oparty o wydarzenia z mojego życia, ale też nawet nie miałem takiej śmiałości, żeby opowiadać o sobie, bo kogo to interesuje życie jakiegoś człowieka. Natomiast chciałem opowiedzieć o emocjach, które ja znam i które, które faktycznie przeżyłem, a ponieważ nie jestem zawodowym scenarzystą, nie potrafię wymyślać jakichś bajek i nasycać ich uczuciami. Potrafię opowiadać o uczuciach, których doznałem i niestety doznałem, co to jest ból po śmierci najbliższych. I, i o tym chciałem trochę opowiedzieć i też chciałem, ja wiem, właśnie nawet też nie miałem żadnych ambicji, co z tym będzie. Właściwie miałem, miałem, miałem ambicje, że to powiedzieć i coś niesamowitego się stało naprawdę, bo i festiwalu w Berlinie, tam, no, to był festiwal przed lockdownem, tam gdzie mieliśmy premierę, czy jeden z dwóch, trzech najważniejszych festiwali na świecie. I po, po premierze ludzie podchodzili z całego świata do mnie, właściwie ze wszystkich kontynentów, chyba z Afryki tylko nie było ludzi i, i, i mówili, że pierwsza rzecz, jaką zrobią, jak wrócą do domu, to odwiedzą swoją starą mamę, swego starego tatę, swoich starych rodziców. I taką wartość ten film okazało się, że ma w sobie. I to, to jest dla mnie największy sukces. Nie te już chyba osiem nagród na świecie, które zdobyliśmy, jakichś ważnych, tylko właśnie to, że, że nie spodziewałem się tego, że taki właśnie no, film artystyczny bardzo może mieć taką siłę oddziaływania na, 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 no, no, że może komuś pomóc. To jest dla mnie w ogóle nieogarnialne, wzruszony jestem.
Filmu jeszcze w oficjalnej dystrybucji nie ma, czekamy na premierę. Można obejrzeć zwiastuny, trailery tak zwane. Usłyszeć w nich i w tym filmie można znanych artystów, polskich artystów. Czy trudno było ich namówić do udziału w projekcie? Tam usłyszeć można Andrzeja Wajdę i wielu, wielu innych.
Tak jak pan powiedział, czekamy na premierę i premiera będzie, jak tylko się otworzą kina. No, rozmawiałem wczoraj z, z Romanem Gutkiem i jeżeli otworzą się kina, yy, od razu wchodzimy do kin. Także najprawdopodobniej to będzie styczeń. Natomiast yy, czy było trudno? Ja bardzo chciałem utrwalić w moim filmie, zaprosić do mojego filmu artystów, którzy byli ważni dla mnie wtedy, kiedy byłem, kiedy byłem dzieciakiem, kiedy, kiedy człowiek dojrzewa i kiedy kształtuje się jego system wartości, jakiś system wrażliwości. I to byli wielcy artyści, którzy, którzy mnie kształtowali, którzy w tym okresie, kiedy człowiek najbardziej jest podatny na i, i, i najbardziej czuje sztukę i najbardziej to może go kształtować właśnie. I stąd mój pomysł był pierwszy, żeby zaprosić panią Irenę Kwiatkowską. Ona wtedy już miała dziewięćdziesiąt siedem czy osiem lat. I jak zaprosiłem panią Irenę Kwiatkowską, to zrozumiałem, że to był świetny właśnie zaprosić aktorów, bo ja nigdy wcześniej nie robiłem filmów mówionych, zawsze były nieme filmy. No i później, później zaprosiłem pana Andrzeja Wajdę, no i który zresztą dzięki pomocy operatora Pawła Edelmana, który był autorem zdjęć jego filmów, oraz dzięki pomocy wstawiennictwu pani Krystyny Jandy, pan Andrzej Wajda się zgodził. Potem zaprosiłem Marka Kondrata i wie pan, i potem niektórzy już się śmiali, że jak już miałem <clears throat> na pokładzie panią Kwiatkowską, pana Wajdę, no to już nikt nie odmawiał. Ale prawda jest taka,
Ten pan, Kon- pan Marek Kondrat zdaje się dobrze parodiuje pana Andrzeja Wajdę i do tego był potrzebny panu, zdaje się, tak?
to znaczy to była sugestia samego pana Andrzeja Wajdy, taki głos, głos na ekranie, który jest Andrzeja Wajdy, jest miksem głosu pana Andrzeja Wajdy i Marka Kondrata. No bo faktycznie pan Andrzej Wajda nie był dobrym aktorem, i, a ja dogrywałem go do dialogu z panią Ireną Kwiatkowską i te dialogi były no, drewniane bardzo. W związku z tym często mamy tak, że początek zdania jest pan Marek Kondrat, potem jest pan Andrzej Wajda i końcówka jest znowu Marek Kondrat, żeby to dobrze się działo w dialogach. I to jest, oni słuchali tego na kolaudacji i ani pan Andrzej Wajda, ani Marek Kondrat nie byli w stanie.
Panie Mariuszu, tu postawmy kropkę. Za chwilę rozmowę dokończymy w części internetowej. Słuchaczom radia podziękujemy, a w części internetowej o tym, jak długo trwała praca nad filmem, o siedemdziesięciopięcioleciu Łodzi Filmowej i o tym, czy będą szanse na Oscara. Słuchaczom radia dziękujemy.
Dziękuję.
A my wracamy do rozmowy o projekcie, o filmie Zabij to i wyjedź z tego miasta. Pan Mariusz Wilczyński jest naszym gościem. czternaście lat trwała produkcja nad tym filmem. Gdy czytałem o pana determinacji, gdy w młodości postanowił pan poznać się osobiście z Tadeuszem Nalepą, to oczywiście domyślam się, że jest pan wytrwały i cierpliwy, ale czy mimo wszystko to nie jest zbyt długi czas produkcji dla filmu?
No jak mogę odpowiedzieć na to błyskotliwie, że jak widać teraz po owocach, które film zbiera, to nie. A tak naprawdę, jeżeli mam odpowiedzieć też głębiej na to, co pan pyta o, o trud i znój, to też go nie czułem, bo po prostu mm, ja to uwielbiam kochać. Ten film się w ogóle nie deaktualizował w trakcie pracy. To był dla nas już sygnał, że, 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 że film y, może być no, niezwykły, bo, bo w, w ogóle nie tracił znaczeń w przebiegu lat. No, po drugie, to był też cały czas proces tworzenia Instatu na Standie, on się zmieniał, film z biegiem lat, jak go robiłem. Natomiast ja tego nie odczuwam w kategoriach właśnie męki, raczej odczuwam to jako w kategoriach najpiękniejszego, najbardziej sensownego czasu w moim życiu artystycznym. Jednym z tytułów, jednym ze znaczeń tytułów, który też ten film nabrał w trakcie, to, to co pan pytał na początku, było to, że Zabij to i wyjedź to miasto, że ja po prostu tak naprawdę, no właśnie bardzo chciałem już skończyć ten film. Znaczy nie to, że się męczyłem, tylko chciałem zamknąć to i, i wrócić do świata realnego. I prawdę powiedziawszy, teraz jak wróciłem do świata realnego, mimo że tyle pięknych rzeczy się dzieje, to już marzę o tym, żeby wejść w następny film, bo to jest coś najpiękniejszego na świecie, co może się zdarzyć człowiekowi. Myślę, siedzieć w takim świecie filmu i go kreować.
Wspomniałem tutaj Tadeusza Nalepę i o tej historii, którą, jak mówię, można przeczytać w wywiadach, których pan udzielał, o tym, jak doszło do tego poznania z Tadeuszem Nalepą, ale nie o to chcę zapytać, chyba że pan do tego za chwilę nawiąże, ale chcę też zapytać o muzykę Tadeusza Nalepy, która jest wykorzystana w filmie.
Tam jest muzyka i też jest trochę, trochę dźwięków, które Tadeusz nagrał specjalnie do filmu, które zdążył. Natomiast, no, no wie pan, to było dla mnie, naj, to, to, to faktycznie była najważniejsza moja przyjaźń w życiu. Tadeusz spełnił bardzo ważną rolę. Przyjaźniliśmy się trzydzieści lat, był moim, dzisiaj to się mówi idolem, tak, jakimś takim bohaterem, którego chciałem poznać i, i on zmienił całe moje życie. Ja nie pochodziłem z rodziny artystycznej, więc nie miałem takich wzorców, co to znaczy być artystą. I gdyby nie Tadeusz, bym nie zobaczył tego, co to znaczy żyć na własnych zasadach i według własnych kryteriów i co to znaczy być wolnym człowiekiem i żyć sztuką i żyć ze sztuki i tego wszystkiego, to bym się nie odważył w ogóle. To w dużej mierze Tadeusz ukształtował we mnie taką, takie, też taki system wartości, że nie wszystko jest na sprzedaż i no, no to, albo wzmocnił przynajmniej, no nie wiem, to była tak ważna postać, on, on, on mi dał po prostu Gdyby nie Tadeusz, na pewno nie byłbym takim człowiekiem, jak jestem dzisiaj. Mogę tak w skrócie powiedzieć, ja oczywiście jako artysta ja go uwielbiałem na moim, wśród moich znajomych, jak byłem nastolatkiem, to myśmy słuchali Milesa Davisa, nie wiem, Franka Zappy, a z polskiej muzyki no breakoutów, właściwie tylko breakoutów.
No ale poznaliście się panowie też w jakiś sposób taki mały, taki szczególny, bo dzisiaj młodzież jest przyzwyczajona, że albo na Facebooku, albo przez Messengera kogoś się odnajdzie i można nawiązać kontakt, ale w czasach, kiedy się poznawaliście, to nie było takie proste.
No nie, no to było w ogóle nieproste, bo wtedy i to, co mi się bardzo podobało, o artystach się wiedziało, tylko właściwie artystów się znało poprzez ich sztukę albo wizerunek sceniczny. Nic nie widzieliśmy o ich życiu i tak naprawdę mi nadal nie jest potrzebne wiedzieć, co aktor mówi i myśli, tak, no bo w ogóle mnie to nie interesuje, tak, mnie interesuje jego sztuka, więc tutaj też, no i to były takie czasy i ja do Tadeusza, tak, no to prześmieszne, ja mieszkałem róg Przybyszewskiego i Sosnowej w Łodzi i na, na, na pierwszym piętrze, pamiętam, tak dosyć tam ponury widok był z okna i tam, i będąc nastolatkiem podniosłem słuchawkę któregoś dnia, to był jakiś taki naprawdę szczeniacki, szczeniacki impuls bezczelności. Wtedy do Międzymiastowej się dzwoniło przez centralę i poprosiłem, poprosiłem panią, że mnie połączyła z, z Rzeszowem i z Tadeuszem Nalepą tam. I ona powiedziała, że pani z centrali poprosiła mnie o numer telefoniczny, ale ja mówię, że nie znam. Mnie połączyła z Rzeszowej, co też trwało ze trzy godziny chyba, bo to nie wiem, dzisiaj ludzie nie pamiętają, ale, ale tak było, także po prostu powiedziała, proszę czekać, połączę pana. Po trzech godzinach gdzieś zadzwonił telefon i tam się odezwała centrala w Rzeszowie. Ja poprosiłem, czy mnie mogła pani połączyć z Tadeuszem Nalepą, a pani na to w centrali, to to dzisiaj pamiętam, mówię, ale on tutaj już nie mieszka, <laughs> ale mogę pana połączyć z ojcem. No i połączyła mnie z ojcem. Ja wtedy natychmiast skłamałem to, znaczy skłamałem to, nie wiedziałem, no, użyłem fortelu, bo, bo, bo wydawało mi się, że jak mogę przekonać Tadeusza Nalepę, że chciał się ze mną zobaczyć i powiedziałem, że jestem ze szkoły filmowej, że kończę, że chciałem o nim nakręcić film. No i tak to się zaczęło. Po trzech tygodniach, bo Tadeusz Nalepa nie miał telefonu, bo to były takie czasy, że nie każdy miał telefon. Ojciec sam pojechał do niego pod Warszawę, potem wrócił do Rzeszowa, no i Nalepa się zgodził, że dać mi adres i pojechałem, no też jechałem, pamiętam, z, prze, z przesiadkami z Łodzi Fabry- najpierw do Łodzi Fabrycznej czwórką, tramwajem, potem, potem do Koluszek, z Koluszek do Warszawy Centralnej, potem trzeba było przejść w Warszawie Śródmieście, a, do Warszawy Zachodniej, potem pociągiem żółtym już do, do Józefowa, tam jeszcze pięć kilometrów do, w lesie do domu, no to było z sześć godzin trwa ta podróż. No i nie, nie było ich. Ale, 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 ale potem się, tak, zasnąłem w lesie, ostatecznie nagle słyszę, co to za piosenka Breakoutów, otwieram, bo słyszę Nalepę i Mirę, tak, a to oni stali przy bramie, no to było śmieszne.
Dla,
No a potem dwadzieścia, właściwie trzydzieści lat się przyjaźniliśmy.
dla młodych ludzi bardzo interesująca, myślę, opowieść. Wspomniał pan o tym widoku z okna, że ponury. Wspomniał pan o Łodzi. Czy chętnie pan dziś wraca do, do miasta swojego rodzinnego?
No wie pan, raz, że wracam, znaczy teraz to, to jest lockdown, ale normalnie to y, pracuję w szkole filmowej, u, uczę animacji. Też y, mam tu przyjaciół, mam tutaj y, Moim, nie wiem, Darka Fieta, mojego wspaniałego malarza, który jest moim takim serdecznym przyjacielem. Wojtka Ledera malarza, czy Magdę Moskwę, która też dostała nagrodę Cybisa, a to jest moja była studentka. No też przyjeżdżałem dwa razy w tygodniu, bardzo często, do, do profesora Stanisława Fijałkowskiego i bardzo się przyjaźniliśmy. No teraz niedawno profesor odszedł. Też mam ojczyma. Także nie, no ja bardzo lubię Łódź. No to jest, wie pan, to jest tak naprawdę, to jest to moje miasto, ja to czuję. No to, to mam tysiące wspomnień z każdym miejscem. No to jest, Łódź jest chyba takim najbardziej oryginalnym miastem, jakim zna, jakie znam, a właściwie no, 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 można powiedzieć, że zjeździłem cały świat. Nie? I to jest takie miasto, no moje miasto. Nie, nie wiem jak to powiedzieć, kocham to miasto.
W tym roku Łódź Filmowa świętuje jubileusz siedemdziesięciopięciolecia. Ta nagroda, myślę, to jest też ważny akcent na obchody tego jubileuszu. Jest pan, jak pan wspomniał, wykładowcą w Łódzkiej Szkole Filmowej. A jak pan ocenia dziś kondycję Łodzi Filmowej?
No wydaje mi się, że jest fantastyczne. Oczywiście słyszę często, że to już to kino nie jest takie, jak było i tak dalej. No, no nie wiem, to, ale to są chyba takie częste narzekania. Natomiast no, wydaje mi się, że, że no, no, chociażby tegoroczny festiwal w Gdyni, prawda, i Złote Lwy dla, dla mojego Zabij to i wyjedź z tego miasta, Srebrne Lwy dla Magnusa, który jest naszym naturalizowanym Polakiem, który przyjechał ze Szwecji, poczuł się Polakiem, jest Polakiem i myśli jak Polak. No, no to dwie najważniejsze nagrody, tak, chociażby są z Łodzi. No, natomiast no, jak oceniam, wydaje mi się, że bardzo dobrze w ogóle kondycja polskiego kina, no przecież sukcesy, nie wiem, chociażby właśnie Pawła Pawlikowskiego, tak, no przecież też filmy Ida i Zimna Wojna produkowane w, przez łódzką firmę, przez najpierw Opus, Ewę Puszczyńską, no, no to, no to wydaje mi się, że jest świetna ta kondycja. No to wie pan, to zawsze jest tak, myślę, że nie, no, są powody do dumy, no tak mi się wydaje.
No, pytam o to w kontekście też głosów, że już nie ma wytwórni filmów fabularnych, że już nie produkuje się tyle, co się produkowało kiedyś. Czy nadal Łódź można, czy nadal o Łodzi można mówić jako o stolicy polskiego filmu?
To wie pan, to trochę pytanie jest, bo ja nie, to znaczy trochę trudne pytanie jest dla mnie, ponieważ ja jestem animatorem, który siedzi w mojej pracowni w środku lasu i rysuje filmy, tak? I ja nie uczestniczę w takim, ja nie przynależę do establishmentu filmowego, nie, nie czuję się jakoś, prawie powiedziawszy, nie identyfikuję się z nikim, to jest pewnie, pewnie taki, no taka moja cecha i, i bo też się nie identyfikuję tak naprawdę ze, ze środowiskiem animacji, raczej sobie idę swoją ścieżką. I, i, i ciężko jest mi to powiedzieć, bo, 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 bo nie wiem, no, no, no nie ma, oczywiście wszyscy płaczemy, no bo ja pamiętam, sam kiedyś nawet tam miałem możliwość w filmie.
No czytałem, że grał pan w King Size.
<laughs> No tak. No tak, trzy dni grałem. No i to, oczywiście, że to było coś wspaniałego, ale to były inne czasy, nie wiem, czy możliwe. Tak, no w tej wielkiej hali, gdzie tam była Szuflandia i pan Machulski. Ja byłem katem, który miał ściąć y, tam.
Ale nie występuje pan w napisach.
Y, no widzi pan, zawsze byłem skromnym człowiekiem. <laughs> No, bo to był epizod tak naprawdę, tylko że potem znaczący, no to były inne czasy, wie pan, ja panu powiem, no to jest niemożliwe, chociażby, no właśnie po tym krótkim epizodzie, jak to było, ja stałem tam, tam była taka jajownica, to, czy taka maszynka do cięcia jajek, tak, i tam prowadzili do mnie, prowadzili do mnie szczura, żebym go ściął, tak. I, patrzę, Jerzego Stuhra. I wie pan, i to było tak, że ja stałem, z tyłu miałem lampę kontrową i ponieważ to stałem ze cztery godziny, nudziłem się, zacząłem ruszać palcami i to światło tak z tyłu zaczęło tak, ponieważ ruszałem między palcami, tak fajnie tańczyć po szuflandii. I wtedy pamiętam, pan Machulski powiedział, o to ładne, przedłużamy plan zdjęciowy. I przedłużyli o dwa dni plan zdjęciowy, bo chcieli dokręcić jakieś światło, które które moje palce puszczałem. Wie pan, więc to jest w ogóle taki wymiar, no jak to jest dzisiaj możliwe? No wtedy to po prostu były inne budżety, jakieś inne podejście do filmu, prawda? No dzisiaj po prostu jest, wydaje mi się, że jak się kręci fabuły, no to nie, nie wiem, no to jest niemożliwe już do, do, do takiej swobody i można żałować oczywiście, no ale tam chyba coś jest, nie, nie wiem, ja nie wiem, co, co, coś jest na Łąkowej, prawda? Jest Opus film chyba tam.
No tak, oczywiście. Jakieś pozostałości, jeśli można tak powiedzieć, w każdym razie na pewno film jeszcze w Łodzi trwa.
No jest szkoła filmowa i myślę, że jednak ona zdecydowanie najlepszą szkołą filmową w Polsce i no ale też, no, no nie, nie, nie wiem, ale nie, nie potrafię kompetentnie odpowiedzieć na to pytanie.
No, szkoła filmowa, oczywiście.
No wydaje mi się, że Łódź cały czas jest w mojej głowie, jak się myśli Łódź, to się w dużej mierze myśli właśnie film. No.
No myślę, że też sama kinematografia się zmieniła i też dzisiaj można zupełnie inaczej produkować filmy niż produkowało się w tamtych czasach, więc też myślę, że dużo dzisiaj jest w rękach twórców ich, ich kreacji, bo wiele, wiele z tego można wyprodukować o wiele niższym nakładem niż wtedy. O wiele prościej pewnie się to produkuje. Zresztą pan sam jest chyba tego najlepszym przykładem. To jeszcze wspomniał pan, że siedzi pan u siebie w lesie i projektuje kolejne, kolejne sceny. To nad czym pan pracuje? Jakie kolejne projekty, czy pan zdradzi?
No, następne przyjęcie filmu w Berlinie i, i świetne recenzje, które wtedy się natychmiast pojawiały właśnie w Guardianie i w wielu, wielu światowych gazetach czy pismach, odważyły mnie do tego, żeby następny film zrobić też autorski. I nad nim pracuję, właściwie złożyłem nawet już development do Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej i on tam zdobył maksymalną ilość punktów i dostałem stypendium na pisanie scenariusza. A następnym filmem, jeszcze kolejnym, myślę, że to już będzie wszystko, co, co zrobię, to będzie adaptacja Mistrza i Małgorzaty, którą chcą, którą chcę zrobić z wybitnym kompozytorem Pawłem Mykietynem.
No, miała, kolejność miała być odwrotna. Najpierw chciałem, miałem zrobić Mistrza i Małgorzatę, natomiast właśnie mówię, sukces jednak w Berlinie tego filmu i to wszystko, co się stało, odważył mnie, bo, bo myślałem, że nikt nie będzie chciał oglądać tych moich takich trochę prywatnych i, i osobistych filmów. No ale przyjęcie Zabij to właśnie zmieniło te, te moje spekulacje. Także następny film będzie częściowo siedział w Ameryce. Moim marzeniem jest, że tam wystąpił Tom Waits. Prowadzimy rozmowy, mam nadzieję, że to się uda.
Życzymy, aby się to udało rzeczywiście. A w przypadku Zabij to i wyjedź z tego miasta jest szansa na Oscara pana zdaniem? Pojawiają się już takie informacje, że to będzie polski kandydat do Oscara?
Znaczy, no kandydatem, kandydatem jest, bo Polski Instytut Sztuki Filmowej wsparł nasz film i, i, i zaczyna się właśnie ścieżka do, do nominacji, tak? I, i, i tam pracuje, mnóstwo ludzi już nad tym pracuje i to jest wspaniałe. Natomiast no to trudno powiedzieć, to wie pan, jest moim zdaniem będzie bardzo ciężko, ponieważ nasz film zawiera mnóstwo kodów kulturowych, niezrozumiałych zupełnie w Ameryce i wydaje mi się, że to może być pewna przeszkoda. Tam musimy przybliżać, przybliżać na przykład znaczenie książki Mistrz Małgorzata, Bułhakowa i tak dalej, bo są na przykład w moim filmie takie odniesienia. I no na razie mamy siedem recenzji amerykańskich, pięć bardzo dobrych, dwie takie sobie, także zobaczymy. Nie wiem, też na nic nie liczę, ale na pewno to wypromuje jakoś nasz film i naszą animację. No. I ja osobiście uważam, że ostatnim takim filmem, który był bardzo taki wybitny, artystyczny, który dostał Oscara, to było Tango Zbyszka Rybczyńskiego. Generalnie tam wygrywają w Ameryce filmy takie bardzo prosto opowiadane, familijne, bardzo gładkie, więc nasz film jest szorstki, brudny i nieprzyjemny, także ale wszystko się...
Życzymy, życzymy Oscara, życzymy, żeby o Łodzi filmowej nadal było głośno, życzymy, aby kolejne projekty udało się zrealizować, szczególnie ten z Tomem Waitsem, ale pewnie nie tylko. Bardzo dziękuję, że znalazł pan czas dla nas w tak pewnie trudnym i zagonionym czasie, okresie, kiedy wszyscy do pana dzwonią i chcą z panem porozmawiać. Słuchacze Radia Łódź <clears throat> bardzo, bardzo dzięki tej rozmowie zyskali. Pozostaje mi życzyć spokojnych świąt i do usłyszenia. Naszym gościem był Mariusz Wilczyński, reżyser, zdobywca Złotych Lwów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Gość po